Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z naprawdę mega szybkim mm, filmikiem, e, bo w sumie dopiero teraz zaczęłam nagrywanie, a jest godzina to po dziewiętnastej, już w sumie prawie dwudziesta. A jednak chcę, żeby te filmiki pojawiały się tak jak, tak jak planowałam. Póki co nagrywam telefonem ze względu na to, że bateria do aparatu się ładuje. Ale dzisiaj ym, zrobimy sobie takie szybkie sprzątanie ale i organizowanie, ale to będzie takie mm, sprzątanie w sumie tylko jednej części tego mojego pokoju tutaj, ze względu na to, że to jest część, którą chcę naprawdę posprzątać, bo tutaj ym, no jest już naprawdę ogromny rozgardiaż i, i tutaj po prostu nie ma się już pomału jak połapać. Dlatego tutaj chodzi mi o moje biurko, które za chwilę Wam pokażę. Tutaj moją, moje biurko, taką toaletkę, ona ma też tutaj szufladę, w której jest naprawdę wszystko. Także ja już Wam pokazuję, jak to wygląda póki co i będziemy działać ze sprzątaniem. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda, jeżeli chcecie razem ze mną troszeczkę posprzątać, to jak najbardziej zapraszam Was do obejrzenia filmiku. Tak właśnie wygląda biurko, o którym Wam mówiłam. Tutaj, jak widzicie, jest dosłownie wszystko. E, tutaj są jakieś puste opakowania po produktach, które powinny być w opakowaniu do projektu Demko. Tutaj pod spodem jest kosz na śmieci i tutaj, jak widzicie, ręczniki, ze względu na to, że dzisiaj mieliśmy tutaj taki mały wypadek. I tutaj z tego grzejnika, z tego zaworu zaczęła nam po prostu lecieć woda. E, no i po prostu wszystko, wszystko spadało prosto na, na podłogę, e, dlatego tam na razie leżą ręczniki. Chcę sobie właśnie tutaj na tej toaletce, na tym biureczku i w środku zrobić porządek. Też już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku, ale tutaj proszę, nie przestraszcie się. Ta szuflada to jest szuflada, gdzie na początku było dość zorganizowanie i poukładane były wszystkie rzeczy bardzo fajnie. Potem jednak, no wiecie, to było tak, że jeżeli tutaj na biurku leżało coś, co nie było mi potrzebne, to po prostu lądowało od razu w szufladzie. I tak to teraz wygląda, dlatego to jest coś, co ja chcę dzisiaj sobie ogarnąć, posprzątać, także lecimy ze sprzątaniem. Mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć w ten sposób, żeby ten filmik nie był za długi, więc lecimy od razu. Ja sobie tutaj wszystko powyciągam. Tutaj mam jakiś separator z... On jest z Ikei. Ja tutaj sobie wrzucam pędzle, których używam, żeby nie pomieszały mi się z tymi takimi nowymi pędzlami, czy tam, czy czystymi pędzlami, żebym miała później szybciej, po prostu wyciągam z szuflady i biorę je do mycia. O proszę, znalazły się moje waciki wielorazowego użytku, które są do prania, więc od razu je odkładam. Mamy tutaj gumki do włosów, które lecą tutaj do szuflady obok, do Alexa, do rzeczy, które są do włosów. Mamy tutaj też kilka zestawów, ja tutaj widzę trzy E, zestawy kolczyków z Primarka, także to też leci do e, szkatułki. Szkatułkę odstawiłam sobie tutaj z tyłu, tak żeby mi tutaj na razie nie przeszkadzała. Tutaj mam dwa zegarki, które też najprawdopodobniej powędrują do szkatuły. No to od razu je tu wrzućmy, ok. Co my tutaj dalej mamy? I tutaj już lecimy z e, rzeczami z środka. Mamy tutaj dwa eyelinery, przynajmniej na razie widzę dwa. Jeden to Makeup Revolution, drugi to um, Golden Rose. E, obydwa w odcieniu czarnym. Tutaj mamy jeszcze jedno opakowanie z biżuterią, także też wędruje tutaj. Mamy też tutaj pojemniczek na e, gąbeczkę, e, która jest tutaj i powędruje do mycia. Także gąbeczkę też dajemy tam. Ok, co my tu mamy dalej? Uuu, wysunę sobie tam z środka. Mamy tutaj jeszcze marker do wybielania zębów, który kupiłam w Actionie i nie używam. Temperówkę, to się w sumie przyda. E, korektor pod oczy z Maybelline, to jest ten Eraser Eye. E, mamy też tutaj ten um, olejek do ust z Alverde, za którym za bardzo nie przepadam, więc nie wiem, czy się go nie pozbędę. Um, pensetę do um, przyklejania rzęs. A skoro penseta do przyklejania rzęs, to sztuczne rzęsy. I tutaj mamy jeszcze klej z Duo, też do właśnie przyklejania rzęs. Mamy tutaj jeszcze dwie gumki, gumeczki wymienne do um, zalotki. Róż z um, Wibo, ten z witaminą E, ale jest taki strasznie różowy, więc nie wiem, czy go zostawię, czy go wyrzucę. Mamy tutaj niezliczoną ilość żarówek, które na razie pójdą tutaj na bok i za chwilę zobaczymy, co z nimi zrobię, ale póki co niech tam sobie leżą. E, tutaj mamy wieczko od... Um, to był... O matko, jak to się nazywało? Um, taki balsam, takie masełko, taki olejek w takiej formie stałej do zmywania makijażu z The Body Shopu. I ja tutaj sobie w, w to wieczko wysypuję puder sypki. E, tutaj mamy mój podkład z Annabelle Minerals. On jest tutaj w tej szufladzie codzienności ze względu na to, że ostatnio używam go dosłownie codziennie. Dalej mamy tutaj w dalszym ciągu um, eyeliner z Lash Splash, Lash Splash e, z GoodieBoxa i to jest ten w takim pięknym złoto-różowo, um, takim glitterze bardziej. E, także to jest to. Mamy tutaj czarną kredkę do oczu z Lirene. Um, ostatnio też próbowałam sobie Tego kleju do brokatów i do pigmentów z Revolution, bardzo fajna sprawa. Mamy tutaj kolejny korektor z Catrice H D Liquid Coverage Precision Concealer. Dość fajny, dość fajny, właśnie taki z taką bardzo precyzyjnym, precyzyjną gąbeczką, takim, takim silikonowym pędzelkiem. I tutaj jeszcze mamy, co to? Scrub do ust z Manny Kadar. Nie do końca jestem z niego zadowolona. Tutaj mamy Conceal and Correct z Revolution i to jest odcień zielony na zaczerwienienia. Bardzo fajny produkt, ja go bardzo lubię, ale jeżeli nakładamy najpierw właśnie ten korektor, a potem nakładamy na to podkład, to ten korektor jest taki, no wiecie, nie za bardzo fajnie wygląda pod podkładem. Tak, ten podkład tak się bardzo później nieładnie wygląda ogólnie. E, tusz do rzęs Max Factor dwa tysiące kalorii, fajny, bardzo, nawet go lubię, oj, nawet go lubię, fajnie się sprawdza. Mamy tutaj jeszcze mm, bazę pod, pod makijaż z N Y Xa Honey Dew Me Up. Fajny, szczególnie pod takie bardzo mato, matujące podkłady, to wtedy takie, takie coś się fajnie sprawdza, bo nie wysusza tak bardzo skóry. Korektor z Synergen, ja mam odcień zero jeden Vanilla i to jest bardzo fajny korektor na właśnie jakieś wypryski. On bardzo fajnie um, wysusza takie wypryski i szybko znikają. Mamy tutaj próbkę kremu do rąk z Nacomi, e, rozjaśniający. Mega fajnie pachnie, jak te takie cukiereczki pudrowe, także super. E, tutaj mam jakieś notatniki, więc to raczej stąd wylatuje. Podkład z Make Up Forever Matte Velvet Plus. Bardzo fajny, ma bardzo ładne wykończenie, takie matujące, ale nie takie ciężkie. E, tylko tyle, że tutaj jest troszeczkę różowy, więc nie wiem, czy może kupię sobie po prostu te kropelki zmieniające kolor podkładu i może coś z tego będzie, ale ogólnie bardzo ładnie wygląda. Jest bardzo taki gęsty, także tutaj będzie, myślę, fajny na zimę. Mm, chusteczki nawilżane, zwykłe chusteczki, patyczki kosmetyczne, także to raczej tutaj zostanie. I tu znowu muszę wyciągnąć z daleka. O, tutaj mam jeszcze długopis, więc powędruję razem z notatnikami tutaj do papierowych rzeczy. I mamy tutaj jeszcze jeden tusz do rzęs z Catrice Glam and Doll False Lashes Mascara i bardzo lubię tą maskarę. Drogeryjna, tania, a naprawdę rzęsy wyglądają prześlicznie. Tutaj jest jakieś pudełeczko, gdzie był, widzę, wyciśnięty jakaś końcówka podkładu, więc idzie to do umycia. Mamy tutaj dalej Revolution Luxury Powder um, Banana. To jest puder, który jest dla mnie za ciemny i ja go sobie miksuję z innym pudrem, który mam tutaj w innym opakowaniu. Zaraz Wam pewnie pokażę. E, także ten jest troszeczkę za ciemny i muszę go miksować z e, białym.
mm, pudrem. Kolejna rzecz to Catrice e, Camouflage e, Anti-Shadow i to jest ten taki żółty, jak widzicie już prawie go, e, go tutaj nie ma, żółty korektor, taki mega gęsty, ja go kiedyś używałam pod oczy, ale pod oczami wygląda bardzo ciężko. Kolejne opakowanie em, różu do policzków z Wibo, to jest też ten z witaminą E. Ja niestety nie mam pojęcia, gdzie tutaj jest jakiś kolor, bo wszystko tutaj z tyłu mi się, e, jak widzicie, starło, więc nie wiem, jakie to kolory, ale tak jak już mówiłam, ten jeden to jest taki, może Wam pokażę, może otworzę ogólnie. Jeden to jest taki bardzo różowy, taki baby pink, a drugi jest już taki troszeczkę bardziej ceglasty. Ja tego bardzo, bardzo lubię, tego ceglastego, właśnie najczęściej go używałam. Następny produkt to rozświetlacz z Bell. Bardzo fajny rozświetlacz. Ja ten produkt akurat bardzo lubię ze względu na to, że on jest taki delikatny. Mimo że to jest rozświetlacz, to to rozświetlenie, które nadaje, jest bardzo delikatne, dlatego go właśnie lubię. Kolejny produkt to tutaj mamy mm, bronzer z Revolution, Mega Bronzer w odcieniu zero jeden Cool. E, kredka na linię wodną e, z Hean Hypoallergenic. Także taki na linię wodną, bardzo fajnie się sprawdzał, chociaż w sumie już bardzo dawno go nie używałam. I myślę, że to już ostatnie produkty. Tutaj, aha, tutaj jeszcze mam jakąś ulotkę z, od fryzjera. I e, tutaj jeszcze mamy dwa ostatnie produkty z tej szuflady, czyli dwa podkłady. Jeden to Infallible z L'Oreal, jeden to Infallible dwadzieścia cztery godziny matte e, i drugi Infallible e, Total Cover. E, tego używałam, jest trochę różowy, ponieważ jest to um, kolor dwunastka Natural, Natural, Natural Rose i ten drugi też jest w tym samym odcieniu, także ten jest trochę różowy, też przydałby się tutaj, też przydałyby się tutaj te krople. I tego jeszcze w sumie nie używałam, ale ten dwadzieścia cztery godziny, dwadzieścia cztery godziny matte bardzo fajnie mi się sprawdza. Jest taki troszeczkę cięższy na skórze, więc ja go sobie zostawiam na razie na jesień, zimę, a ten to już w ogóle taka, myślę, będzie pasta na, jak sobie swatchowałam kolor, to będzie taka dosłownie kryją, mega kryjąca pasta na twarz. E, dobra, to ja sobie tutaj wytrę w środku i zaraz będziemy wszystko tutaj układać. Ok, mam nadzieję, że będziecie tutaj cokolwiek widzieć, ale jest już dość ciemno, jak ja to nagrywam, ale postaramy się tutaj coś wykrzesać z tego. E, już tutaj sobie wytarłam szufladę w środku, położyłam już tą taką, taki materiał, który jest tutaj w szufladzie. I teraz ja nie mam za bardzo takich pojemników do organizowania e, tych wszystkich rzeczy, więc stwierdziłam, że użyję sobie e, szufladek z GoodieBoxów. E, dlatego będę je po kolei opróżniać i, i po prostu będę je wstawiać tutaj. Jak widzicie, one się bardzo fajnie tutaj sprawdzą, e, na pewno będą przynajmniej pasować, e, ale tutaj na brzegu chcę sobie postawić pędzle. To lecimy z porządkowaniem.
Ok, i tak zobaczcie, już prezentowałby się, ogar-, prezentowałoby się ogarnięte biurko. Na środku tutaj jeszcze właśnie przeważnie stoi aparat, tak żebym mogła nagrywać sobie tutaj filmiki. I już Wam pokazuję, jak to teraz wygląda w środku. Czy nie lepiej? Tutaj są wszystkie pędzle, tak jak do tej pory, te, które są tak jakby brudne do mycia, to tutaj właśnie one są. Tutaj w tej przegródce mamy, już sobie może tutaj zajrzyjmy bliżej.
Tutaj w tej przegródce mamy podkłady, korektory, bazę. Tutaj jest ta baza z N Y Xa i tutaj jest jeszcze ten korektor z Catrice, ten bardzo kremowy i podkład z Annabelle. Tutaj są rzeczy tak jakby do oczu. Tutaj są, jak widzicie, rzęsy, eyelinery, tusze, kleje i tak dalej. Tutaj jest też temperówka i penseta do przyklejania rzęs. Tutaj mamy bronzery, bronzer jeden w sumie rozświetlacz, tutaj są też róże, pudry i rzeczy do, takie w stickach do, tutaj jest ten, ten żel do wybielania zębów i rzeczy do ust. Tutaj położyłam na razie tą, ten pojemnik na gąbeczkę, spray do twarzy z The Body Shopu, tutaj jest ta podkładka na puder i tutaj są te rzeczy kosmetyczne, higieniczne i tutaj jeszcze taka podkładka. Na razie dałam ją tutaj pustą. I jak widzieliście, zorganizowałam sobie jeszcze tutaj troszeczkę te rzeczy, które są tutaj w tym pojemniczku. To jest pojemniczek z Ikei i w zestaw tego pojemniczka wchodzi właśnie ten duży pojemnik, ten, ta taka przegródka, w której tutaj mam pędzle, ten, ta okrągła przegródka, która jest tutaj i przykrywotko, które na dobrą sprawę jest też lustrem, ale uflogane, więc jeszcze to muszę wytrzeć. A tutaj mam rzeczy, które tak jakby chcę w pierwszej kolejności wykorzystać, albo już prawie są wykorzystane. Tutaj mamy na przykład mój ulubiony, ukochany bronzer z Lovely, Toffee Chocolate. Tutaj mamy też te pudry do brwi z Catrice, tam już jest jeden na wykończeniu. Tutaj jest podkład z L'Oreal True Match, to jest odcień dwa N Vanilla, więc on jest troszeczkę dla mnie za ciemny. Ale ostatnio robiłam sobie nim makijaż i, i w sumie dość fajnie wyszło. Tutaj mamy bazę z Catrice, którą ja bardzo lubię, ale też już chcę ją wykończyć. Tutaj mamy puder, to jest właśnie ten puder, który, z który Bake and Finish z Revolution, z którym mieszam ten bananowy i wtedy odcień jest idealny. Tutaj mam, jak widzicie, zalotkę, jest tutaj jeszcze puder pod oczy z Hean. Tutaj jest końcówka podkładu z Maybelline Fit Me. Oj, coś się nie ostrzy, ok. Z Fit Me. Tutaj jest jeszcze ten krem B B z Skina, podkład z Lumen i tutaj jest jeszcze kredka do brwi z Catrice, z Wibo, przepraszam, z Wibo. Tutaj są jakieś, może tak jakoś o, Tutaj jest um, żel do brwi z Essence, dwie próbki e, tuszy do rzęs. E, tutaj mam dwie takie końcówki z, ze zużytych tuszy i ja ich używam do czesania brwi. E, tutaj są dwa korektory, które chcę też zużyć jak najszybciej. To już w sumie jest całkowita końcówka tego z Maybelline, ale jest troszeczkę za różowy, dlatego chcę go jak najszybciej wykorzystać. I tutaj jest też um, korektor z Paese, taki rozświetlający pod oczy, ale niestety ten um, korektor z Paese, no jak dla mnie w ogóle nie kryje, więc jakieś taka trochę lipa, no ale dobra, e, trzeba wykorzystać. No i w sumie to, w sumie to chyba będzie tyle. E, to sobie jeszcze tutaj lusterko muszę przetrzeć. I tak, i jeszcze co mogę Wam powiedzieć, to to, że tutaj na te wszystkie rzeczy, które są tak jakby do projektu, na te wszystkie rzeczy, które sobie będą do projektu Denko, sobie znalazłam taką torbę, więc tutaj będę wrzucać wszystkie zużyte opakowania. I tutaj jeszcze muszę coś wymyśleć na te, na te pudełka z GoodieBoxa. Z GoodieBoxów, bo no jak widzicie tam trzy te przegródki już sobie zabrałam tutaj do szuflady, a resztę, no te, te dwa jeszcze, w sumie trzy, bo tutaj z tyłu jest jeszcze jeden, te jeszcze musimy sobie w jakimś jednym filmiku um, omówić i będziemy w sumie na bieżąco, a całą resztę produktów z GoodieBoxa już znacie. I, i właśnie na coś muszę sobie wykorzystać te przegródki, te szufladki, także zobaczymy, do czego mi się przydadzą. Myślę, że te szufladki przydadzą mi się do organizowania rzeczy tutaj w tym, w tym Aleksie, bo tutaj też jest, jest dużo rzeczy, tam dużo jest też właśnie do ogarnięcia, do zorganizowania, więc myślę, że to się przyda. Dobra, czyli plan na dzisiaj zorganizowany i, i, i zrobiony. To, to, co chciałam ogarnąć, czyli to biureczko tutaj i szufladę, to jest zrobione. Także ja lecę, myślę, montować ten film. Jeszcze sobie tylko umyję to lusterko. Lecę montować film, tak żebyście mogli go obejrzeć sobie jutro. W sumie to dzisiaj <laughs> dla Was.
Okej, w tym filmie to byłoby wszystko. Jeżeli filmik Wam się podobał, to klikajcie łapki w górę. Jeżeli filmik się nie podobał, to łapki w dół. Zachęcam również i zapraszam do subskrybowania kanału i widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, pa!